Dobry wieczór albo dzień dobry. Są dzisiaj z nami Monika Kowalczyk-Kogut,
Jestem oczywiście, dzień dobry.
Michał Kurek,
Cześć, Moniko.
Witam wszystkich bardzo serdecznie.
Iwona Mirońska Gargas i mówiący te słowa Marcin Gargas. Mówię dobry wieczór, nie dzień dobry, bo to już jest nasze drugie podejście dzisiaj do tego nagrania. Technologia pomaga, technologia trochę płata figle, o technologii dzisiaj jeszcze sobie pewnie powiemy parę rzeczy. Tak się pięknie rozgadaliśmy poprzednio, to teraz powiem, skąd to nasze nagłe, szybkie, spontaniczne spotkanie. W piątek będzie miało miejsce wydarzenie, którego inicjatorami są nasi goście. I co to za wydarzenie? Powiedzcie.
Będzie to pierwsze tego rodzaju wydarzenie związane z recytacją i tak zwanym społecznym ruchem teatralnym w historii, które też się zrodziło z potrzeby chwili, to był impuls. To będzie pierwsze spotkanie recytatorów i wywodzących ze słowa RecytacjON, czyli recytacja i wywodzenie ze słowa w internecie w przestrzeni domowej. I jak wiadomo, wszyscy teraz siedzimy w domach, zostaliśmy troszkę uziemieni i w związku z powyższym zostały odwołane festiwale. Festiwale Żywego Słowa w Elblągu, w Biłgoraju, w Lubaczowie. Zostały też przesunięte eliminacje ogólnopolskiego konkursu recytatorskiego, czyli najstarszego i najważniejszego konkursu recytatorskiego w Polsce. I aby poruszyć trochę tym ruchem recytatorskim, aby zebrać nas razem, abyśmy spotkali się literacko i też prywatnie, postanowiliśmy wyjść z inicjatywą takiego przedsięwzięcia.
Tak naprawdę, tak.
RecytacjON.
Chodzi o to, żeby się spotykać, żeby mówić wiersze, żeby wiedzieć, że ciągle jesteśmy w ruchu i że ten ruch jest, istnieje i ma szansę się spotykać.
No dobrze, ale czy są chętni? Krótko, tak czy nie?
Tak, oczywiście, że tak, dlatego że wszyscy...
Jeżeli są chętni, to znaczy, że jest taka potrzeba, że to może niekoniecznie, nie tylko dlatego, że odwołano, przełożono, przesunięto konkursy, tylko że w nas wszystkich, ja mówię, mając takie dwa pojęcia na myśli, nas jako w ogóle ludzi, ale przede wszystkim nas jako tych tworzących ruch, żywy bardzo ruch recytatorski. W nas jest nieprawdopodobna potrzeba kontaktu z drugim człowiekiem, rozmowy, dzielenia się tym, co w nas jest,
To prawda.
a ponieważ my jako recytatorzy doskonale potrafimy poradzić ze słowem i przekazać to nasze swoje myśli, ale sięgamy bardzo często po zapis myśli innych ludzi, czyli po literaturę, Ponieważ są to fenomenalne, fantastyczne teksty genialnych prozaików, dramatopisarzy czy poetów. I my jakby się utożsamiając z nimi, jak znajdziemy wspólny mianownik patrzenia na świat, na pewne problemy i chcemy za wszelką cenę z tym wyjść do drugiego człowieka, posługując się właśnie genialnym zapisem takim, który absolutnie z pełnym szacunkiem do wszystkich wykonawców, ale oddając hołd Dostojewskiemu, Mannowi, Żeromskiemu, etc., etc. I posługując się właśnie tekstami tych wielkich ludzi, ale cały czas pragnąc właśnie kontaktu, tego kontaktu takiego bardzo osobistego. Przecież wiadomo, że recytacja polega na mówieniu żywym, na bardzo bliskości. Im bliżej mamy odbiorcę, im bliżej mamy my odbiorcę, mamy wykonawcę, tym jesteśmy bardziej spełnieni, słysząc jego oddech, widząc jego emocje, czując te emocje. A tutaj z tej tęsknoty, tak, z tej tęsknoty za spotkaniem z drugim człowiekiem, za spotkaniem ze sztuką słowa urodził się wasz pomysł i właśnie, tu jest takie troszkę uważam, takie przewrotne, że tak do końca przecież nie będziemy blisko siebie, a jednak z tego, co mi wcześniej opowiadałaś, to jest to szalenie ciekawe, intrygujące.
A tutaj właśnie,
Przybliż temat jeszcze raz, może tym, którzy nas będą słuchali, Moniko.
tutaj właściwie chodzi o to spotkanie, dlatego że ta technologia, która pomaga nam teraz uczestniczyć w kulturze, tworzyć kulturę, być cały czas w tym ruchu artystycznym, który tworzyliśmy wcześniej, jeżdżąc na konkursy, spotykając się, mamy szansę teraz poprzez technologię spróbować tego, zrobić to jeszcze raz, tylko że we własnej przestrzeni, a mimo wszystko razem. Dlatego, że niemożliwe jest obecnie spotkanie na żadnym konkursie, tak jak Michał mówił, konkursy są po prostu odwołane. My zostaliśmy w domach, ale cały czas jesteśmy recytatorami. Cały czas potrafimy mówić wiersze, chcemy je mówić, czytamy literaturę, przygotowujemy się, no i teraz jest szansa. Dlatego chodzi o to, żebyśmy się spotkali. To spotkanie jest spotkaniem, podczas którego każdy wykonawca będzie mówił na żywo do widzów, których będzie widział na swoim ekranie, czyli spotkanie w jakiś sposób nastąpi, bo to spotkanie tutaj w tym wszystkim jest najważniejsze.
Tak.
Może nie będziemy czuli jego zdenerwowania, nie będziemy widzieli drżących nóg z emocji, czy też nie będziemy, nie wiem, nie będziemy czuli zapachu sali teatralnej, ale mam nadzieję, że te występy pozwolą poczuć te emocje, które ci występujący będą mieli, że będziemy jak na konkursie recytatorskim.
No tylko.
Dlatego też ważne jest chyba to, że ci uczestnicy to są osoby właśnie doświadczone i to nie są osoby, które na przykład ta technologia sparaliżuje, czy gdzieś tam przerośnie, że tak powiem, i bardzo dużo odbierze interpretacji, tylko raczej to są uczestnicy, którzy gdzieś tam znają się z tych konkursów recytatorskich, mają tam już jakieś nagrody na koncie, znają się i myślę, że razem pomogą nam stworzyć jakąś taką fajną atmosferę spotkania i przypomną tę ideę przede wszystkim konkursu, nie?
No właśnie,
Że to nie jest tylko po prostu idea spotkania, przepraszam, że to nie jest tylko to, że trzeba podawać te treści i oceniać te prezentacje,
no właśnie.
I walczymy o
ale
No więc właśnie, słuchajcie, bo zarówno Monika, przepraszam, zarówno Monika, jak i Michał używacie bardzo często słowa spotkanie.
jakieś nagrody, tylko...
Mhm.
Aha.
I to mi się szalenie podoba, bo to odchodzi od formuły konkursowej, jako że nie, z tego co wiem nie będzie jurorów, prawda?
Tak.
Powiedzcie coś na ten temat jeszcze.
Tak, zdecydowaliśmy się z racji tego, że po pierwsze to będą bardzo doświadczeni recytatorzy, po drugie właśnie chcemy, zależy nam przede wszystkim na spotkaniu i na atmosferze, zrezygnowaliśmy z jurorów, bo kto właściwie miałby to oceniać. Poza tym ciężko oceniać tego typu prezentacje, tak jak mówimy, że jest to spotkanie internetowe, a nie na żywo. Dlatego uznaliśmy, że najlepiej będzie, jak widzowie i uczestnicy ocenią się sami w takiej ankiecie, a nagrodami będą dosłownie symboliczne statuetki, które reżyserka, scenograf, człowiek orkiestra, recytatorka Monika Rex będzie na żywo pod wpływem tych wszystkich emocji, które usłyszy w piątek, tworzyć z drutu.
No to jest właśnie bardzo...
Poza tym,
Mów, Monika, mów.
tak, jeśli chodzi o uczestników, Michał mówi o tym, że to są osoby z dużym doświadczeniem recytatorskim. To jest jedno z nazwane nawet pierwsze, że to będzie pierwsze spotkanie tego typu. My oczywiście, myślę, wszyscy mamy nadzieję, że tych spotkań będzie więcej i jeżeli będą chętni do tego, żeby prezentować swoje przygotowane teksty, repertuary, to myślę, że na pewno znajdą się widzowie, którzy będą chcieli to oglądać, bo jakość tego, co chcemy zaproponować, jesteśmy pewni, że jest dobra, prawda, Michał? To są...
Dobrze, ale w takim razie powiedzcie mi, czy tam mogą się zgłosić wszyscy chętni, czy to jakiś stawiacie jako jakieś granice?
Tak jest. Oczywiście, że tak, pewnie, że tak. Mogli się zgłosić wszystkie osoby. Były też takie informacje na wydarzeniu na Facebooku i na grupie recytacjaart.pl. Natomiast z powodu ograniczenia technologicznego, prawda, żebyśmy nawet OKR ma 60 uczestników, więc jest podzielony na kilka koncertów, kilka dni. My robimy jeden koncert, bo ile można wysiedzieć przed laptopem czy przed telefonem?
Mhm.
Dlatego ta liczba uczestników jest ograniczona, no, ale każdy, kto się zgłosił, bo były takie osoby, które gdzieś tam nie załapały się z powodu właśnie ograniczenia liczby miejsc, dostały informację zwrotną, że jeżeli po prostu ta technologia nas nie zawiedzie, że jeżeli to się okaże dobre i będzie sens tego spotkania, to faktycznie będą kolejne edycje i my bardzo chętnie będziemy uczestniczyć.
Mhm. Dobrze, Michał, tylko wiesz, to mnie też chodzi o coś innego, bo tu o czym mówicie, to cały czas podkreślacie, że to są doświadczeni recytatorzy mający za sobą już wiele lat prezentacji scenicznych, ale czy dopuszczacie możliwość takich mniej doświadczonych recytatorów do udziału w tym przedsięwzięciu?
Tak. Chyba na razie idea w ogóle jest taka, żeby spotkać się, żeby posłuchać dobrych, świetnych tekstów w dobrych wykonaniach, które mogą być inspiracją, czy też, nie wiem, zachęceniem następnych młodych ludzi, czy nie młodych do tego, żeby się recytacją zainteresować i zajmować. I myślę, że tu nawet nie chodzi o to, żeby każdy się, nie wiem, zapromował, żeby wziął udział w konkursie, tylko na razie w ogóle przedstawiamy, pokazujemy chyba trochę, jak wygląda ruch recytatorski,
Że można mówić.
Czyli to jest takie coś troszkę tak z dwóch stron, raz spotkanie starych przyjaciół, przyjaciół słowa, miłośników słowa, raz, a dwa troszkę warsztat w
co to jest. Mhm.
Trochę tak.
wykonaniu tychże skierowany do osób początkujących.
Tak.
Tak, dlatego ja właśnie wspominam często, że jak siedzę na eliminacjach wojewódzkich ogólnopolskiego konkursu recytatorskiego w jury, to zawsze żałuję, że na przykład nie można tych osób przypuścić więcej, tylko po to, aby niektóre się na przykład nauczyły.
Tak.
Że szkoda, że zawsze mam takie marzenie, aby te trzy osoby pojechały reprezentować dane województwo, a kilka osób z widowni pojechało na przykład jako obserwator, na przykład gdyby dostały takie osoby akredytację w formie nagrody, aby mogły uczestniczyć.
Ale to Michał, ale to wydaje mi się, że to jest, jeżeli się ma taką potrzebę, przecież doskonale wiesz, że jeżdżą takie osoby.
Tak, ja na przykład tak jeżdżę.
Ode mnie co roku ktoś jeździ.
<laughs>
Właśnie, ty jeździsz już jako nie mogący <laughs> mówić, może po innym rodzaju naukę.
Nie, dokładnie tak.
Jeżdżą ludzie z Białegostoku, bo można byłoby dużo wymieniać miejscowości, z których właśnie się jeździ tylko po to, żeby poobserwować, pobyć, nacieszyć się tą atmosferą, zobaczyć, usłyszeć tych najlepiej mówiących właśnie po warsztat.
To prawda, a teraz na przykład umożliwiamy im taką rzecz, nie wychodząc z domu.
Tak.
Co więcej, jeszcze wrócę do tych uczestników. Tam będą osoby, które na przykład już zdecydowały się odejść w pewnym sensie z tego ruchu, z uczestnictwa w konkursach, dlatego że właśnie mają teraz obowiązki tak zwane dorosłego życia, czyli praca, czyli dziecko, rodzina i nie mogą sobie pozwolić na wyjazd, albo są aktorami, nie mogą sobie pozwolić na przykład na wyjazd na 4 dni, na 5, na konkurs recytatorski, a tak z przestrzeni domowej mogą być z nami, mogą się w tym dniu połączyć, mogą posłuchać prezentacji.
Albo są aktorami. Nie mogą, tak. No aktorzy także nie mogą brać udziału w konkursie, to musimy powiedzieć tym, którzy jeszcze o tym nie wiedzą.
Tak, to prawda.
I dla nich w tej chwili to stwarzacie taką furtkę, taką możliwość, prawda, żeby się zaprezentowali.
To prawda. Dokładnie tak. Ja na przykład zawsze starałem się być na tych konkursach, będąc w szkole teatralnej, bo to zawsze dla mnie było bardzo rozwijające. Poza tym bardzo dużą przyjemność mi sprawia słuchanie recytatorów, zarówno tych nowicjuszy, jak i tych doświadczonych. Ale powiem szczerze, że tak jak patrzę na tę listę osób, które zapisały się już na widownię, to to nie jest ogólnopolskie spotkanie, to jest międzynarodowe spotkanie, bo mamy aktorów Teatru Polskiego w Londynie, którzy będą nas oglądać. Mamy recytatorkę ze Szwajcarii, która wyjechała parę lat temu, a w tym dniu będzie z nami na streamie i będzie po prostu słuchać tych prezentacji. Także wydaje mi się, że to też
Przepięknie.
No właśnie, ja chciałem zapytać, bo wiemy, że technologia ogranicza, czyli ilu uczestników będzie?
jest piękne. 15.
15. A widownia, bo to tak widzę szeroko, szeroko zatacza kręgi, jaką widownię przewidujecie?
Jak liczną.
Na razie jest prawie 200 osób, natomiast liczymy, że będzie ich jeszcze więcej, ponieważ jest kilka dni, cały czas przypominamy o zapisach i wiadomo, jak to jest, wszyscy na ostatnią chwilę. Cały czas czuwam pod mailem, więc jakby to jest pod kontrolą.
Mhm. Wspaniale. No bardzo,
Pamiętajcie o tym, że ja na pewno będę słuchała i oglądała.
Tak.
Oczywiście, że tak.
Jest jeszcze coś takiego, że króciutko powiem tylko, że tak naprawdę najważniejsze jest to spotkanie na żywo i zarówno dla artystów, jak i dla widowni.
bardzo się,
Oczywiście to jest tak, że będzie zapis wideo tego wydarzenia, więc będzie można odtworzyć je sobie później. Natomiast jestem pewna i przekonana, że to spotkanie na żywo ma oczywiście największą wartość i będziemy dążyć do tego pewnie, żeby jak najwięcej osób mogło w tym uczestniczyć wtedy, kiedy się to dzieje.
bardzo pięknie to brzmi. Jest to bardzo ciekawa inicjatywa. No i ja mam nadzieję, że tych kilkaset osób faktycznie pojawi się na widowni i że technologia nie spłata nam żadnego psikusa.
I my przyjmijcie to jako, że my jesteśmy supportem.
Tak, taki wiecie, szczeciński, klasyczny szczeciński
Jak zwykle support bierze na siebie wszystkie zamiast recytatorów. Tak jest.
Mhm.
Kochani, my wam życzymy, żeby się to przedsięwzięcie udało. Dużo emocji wam i sobie, i recytatorom, bo <laughs> myślę, że każdy, kto chociaż raz wyszedł na scenę jako recytator i teraz stanie przed kamerką swoją w domu, to i tak te emocje w sobie będzie miał, bo robi to, co lubi, co mu sprawia przyjemność.
Mhm.
Wszystkim recytatorom życzę połamania języka i mam nadzieję do jak najszybszego spotkania w różnych miejscach Polski na różnych pięknych konkursach, zwłaszcza na finałach
Mhm.
A ja znowu muszę dwie rzeczy dodać, zanim skończymy.
OKE.
Program, no bo nie będziemy pomijać programu. W piątek 19:00 15 wykonawców. To się zgadza, to pozostało.
Dokładnie tak.
W sobotę koncert galowy.
Tak jest.
Jestem w ogóle bardzo ciekaw, jak to, co wymyślicie, jak to będzie wyglądało, bo to będzie najbardziej niezwykły koncert galowy, o jakim słyszałem.
To prawda, jak przed chwilą ustaliliśmy,
Nie, no to tak, to nie będzie łatwe, ale normalnie będzie tak jak do koncertu galowego, no będzie ogłoszona lista, będzie próba, no wszystko
będzie próba.
Fantastycznie.
normalnie.
A na zakończenie recital.
Tak, o godzinie 20 będzie koncert Pauliny Mazepy. Paulina jest absolwentką jazzu i muzyki estradowej na Uniwersytecie Marii Skłodowskiej-Curie w Lublinie. Ukończyła też Akademię Muzyczną w Łodzi i Szkołę Muzyczną drugiego stopnia przy ulicy Bednarskiej w Warszawie. I w swoim autorskim projekcie muzycznym Zawołaj mnie po imieniu, zawierającym autorskie kompozycje do tekstów Haliny Poświatowskiej, będzie nas próbowała oczarować i uczyni ten nasz wieczór wyjątkowym. Oprócz tego będą też własne kompozycje i własne teksty artystki, także no myślę, że będzie to ciekawe przeżycie.
Zapowiada się pięknie. Ja mam tak...
A ja chciałam bardzo serdecznie podziękować, bo podejrzewam, że już mnie Marcin do głosu nie dopuści, całej trójce recytatorów, bo macie świadomość, że jesteście, każdy z was, Monika, która wygrała OKR, Michał, który wygrał OKR i Marcin, który wygrał OKR. Kochani, gratuluję wam, dziękuję pomysłu Moniko, Michale, trzymam palce, pozdrawiam, do usłyszenia, a oddaję jeszcze głos Marcinowi.
Nie.
Chciałam tylko powiedzieć, że impreza jest już prawie za chwilę. Ja mam tremę, będę prowadzić koncerty, no nie konkursowe, po prostu prezentacje oraz pewnie będę uczestniczyć w tym wydarzeniu bardzo aktywnie i tremę mam naprawdę jak przed prawdziwym scenicznym
<laughs>
No właśnie.
występem, więc
A widzisz, no
<laughs>
naprawdę, naprawdę te spotkania mają charakter bardzo...
przypomniałoś mi teraz to, o czym rozmawialiśmy wcześniej. Jak zwróciłaś uwagę, że ma być to bardzo poważna impreza i wymagane jest to, aby widzowie potraktowali to spotkanie jak wyjście do teatru.
Strój wieczorowy.
Tak jest, a uczestnicy, aby szykowali się tak jak na scenę.
Tak, myślę, że to jest takie na serio spotkanie, bez błazenady, bez przerysowania. My poważnie podejdziemy do swojej pracy, którą kochamy robić i lubimy siebie nawzajem, szanujemy i myślę, że to jest jedyne wyjście, jakie może być.
A wiecie co, a ja teraz tak pomyślałam sobie, tak mi żal się szalenie zrobiło, aż gęsiej skórki dostałam, bo od kilku ładnych lat prowadzę rozgrzewki na finałach OKR-u.
Dobra.
<laughs>
<laughs> Gdybyście potrzebowali, moi kochani, mówię to teraz do wszystkich recytatorów i wywodzących, to ja telepatycznie będę się z wami łączyła i te rozgrzewki takie <laughs> zrobiła.
Rozgrzewka online.
Całuję wszystkich mocno.
Słuchajcie, rozgadamy się na kolejne 40 minut, więc chyba trzeba kończyć. Dziękuję wam bardzo, bo to
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
przecudnie spędzony czas. No cóż, widzimy się i słyszymy w piątek,
Mhm.
Tak.
a później jeszcze raz słyszymy po weekendzie, żeby sobie porozmawiać. Dzięki wam bardzo serdeczne.
Tak. Dziękujemy.
Dziękujemy, do zobaczenia.
Dziękuję, pozdrawiam.